To, co nam było, co nam się zdarzyło. Napisać list i szybko z domu wyjść. Nie potrafiłam spać. O tak, na pozór zły, a tak potrzebny mi. Pękały serca nam.
Cześć, witamy wszystkich Facebookowiczów. Mamy dobrą wiadomość dla mieszkańców Łodzi. A mianowicie będziemy u Was 7 grudnia w klubie Futurysta, także wpadajcie tłumnie.
Yo, yo, yo.
Będzie Ruda, będzie Laser, będzie Piroman, będzie Sapel, będzie to, co nam było, będziemy wszyscy całą ekipą i będzie się działo, także nie może Was zabraknąć. Czekamy na Was, pa!